Aha, to, to kolejny odcinek Pytapowiedzi. E, dokładniej odcinek dziesiąty. Tak, odcinek dziesiąty. Jesus Christ. <laughs> Dziwne to ma coś nie tak z tym głosem. Okej. Okay. Od razu... A! Zapomniałem przygotować sobie pytań na Facebooku, kurde. Już szybko. Muszę sprawdzić, muszę sprawdzić pytania. Czas antenowy śmiga. Niemal zapierdziela. Szybko. Come on, come on. No dawno nie było Pytapowiedzi, to kurczę, żebym to teraz znalazł. Potem przeklęty nowy wygląd na Facebooku. Trudno mi rozkminić. Jesus Christ, cholerny niby statyw. Okej, okej. O, mam. <clears throat> Okej. Czy długo robię... <clears throat> Czy długo robisz... Długo robisz intra? <clears throat> Co do intr, to różnie zależy od skomplikowania. Jeśli chodzi o to, in, pytacie, e, ile czasu robiłeś to dla Buraka, ile dla Shante. Znaczy, był taki problem, że zaczynałem robić intra dla Buraka, to mój e, komputer w miarę normalnie się zachowywał. Po prostu w miarę znosił te wszystkie renderingi, w ogóle mój system. Więc e, różnie przecież było trochę podejść. Zobaczcie sobie, na ile było podejść, jeśli chodzi o intro dla Buraka, musiał to idealnie wyjść w obu przypadkach. Więc tam e, trochę to robiłem. Tylko też było tak, że robiłem samo e, zmiany. Ja robiłem około, powiedzmy, do godziny, trzydzieści minut. Kurde, cholerny statyw. No i później e, większość to było około siedmiu czy ośmiu godzin samego renderingu, tych piętnastu sekund. No ale niestety laptopy nie nadają się w ogóle do renderowania grafiki trzy D, chyba że tam projektowanie najwyżej. Znaczy też projektowanie też nie, nie najwyżej, ponieważ mają mały ekran i po prostu jak człowiek tak siedzi przed tym laptopem i wpatruje się w tym, w każdy szczegół, to po prostu oczy po prostu mu wpingalają na zewnątrz. <clears throat> Nie da się w ogóle patrzeć. Jeśli chodzi o sprawę Shante, e, te intro dla Shante, to był gorszy problem, dlatego, bo nie było... W ogóle pierwsza wersja to była taka wypasiona, z takimi, o, jakimiś dziurami w ścianach, w ogóle nie wiadomo co. Zajebioza, oświetlenie takie realistyczne, <clears throat> ustawienie światła, wszystko dynamiczne światło, pył, wszystko było, ale okazało się, że mój komputer się wkurzył i nie pozwolił mi w ogóle tego nie wyrenderować, więc praktycznie więcej zabawy, zabawy było w optymalizacji sceny niż samego projektowania. Takie rzeczy robi bardzo szybko, naprawdę bardzo szybko, ale potrzebuję naprawdę komputera, który też by w miarę dawał mi na, <laughs> podgląd na to, co robię. Ale jeśli dobrze kojarzę, to, to dokładnie jak teraz mamy piątek, To dokładnie chyba we wtorek przyjdzie mi nowy komputer, jeśli dobrze kojarzę? Tak, jakoś tak. Więc <laughs> myślę, że wtedy już wraz z nowym komputerem w ogóle planuję zrobić ten unboxing tego komputera, tak dla pamiątki, żeby tak na świeżo z emocjami go rozpakowywać. Bo sobie zamówiłem, że cały sprzęt będzie już od razu złożony w, w ten, w jeden komputer, więc nie będę wszystkiego jakby osobno tych każdego elementu rozpakowywać, jeśli chodzi o unboxing, bo nie chcę nic zepsuć, wiadomo. Nowy komputer, kurde, żebym jeszcze, wiesz, wiecie, umiem składać komputery, ale jednak wolę, żeby to zrobili w serwisie, bo zobaczę, dopłacę pięćdziesiąt złotych i mi go idealnie złożą. Więc jeśli to wszystko dobrze pójdzie, to myślę, że gdzieś, nie, na pewno w przyszłym tygodniu będę mógł już dodawać naprawdę normalnej jakości let's playe, animacje, utwory. Mój głos też będzie lepszy, lepszej rozdzielczości, bo, bo przy Audacity dawałem naprawdę niską rozdzielczość, dlatego mój komputer po prostu nie wyrabiał. Zamiast nagrywać, po prostu pierdział, <laughs> bo naprawdę ten M-Audio, co mam, to w bardzo dużej rozdzielczości nagrywa, ale niestety mój komputer tego nie znosi. Dobra, nie rozgadujmy się, <clears throat> żebym miał głos, żeby to nie trwało za długo. Następne pytanie. Za ile kupiłeś Minecrafta? Jeśli dobrze kojarzę, to chyba za trzydzieści sześć złotych na Allegro. Tak, to było ten, to była taka cena. E, jakiego masz kompa, że tak cienko gry chodzą? Nie, gry na tym laptopie dobrze chodzą w miarę, jeśli chodzi o gry. Tylko że nie nadaje się do nagrywania, bo, bo sama gra w miarę chodzi ok, ale jeśli chodzi o nagrywanie, to niestety nie wytrzymuje i wtedy <laughs> lubisz szaleć. I też zauważyłem, że jeśli chodzi, chodzi o gry sieciowe i też bardziej gry lekko wymagające bardziej od tego komputera e, pracy, to niestety lubi strzelać focha, czyli po prostu jest tak, że normalnie chodzi kilka minut, a później zwalnia. Nie wiem, czy to jest wina tego właśnie procesora czy coś, czy po prostu muszę sformatować komputer, ale tak, co by się nie stało, to tak potrzebuję <laughs> lepszego komputera do nagrywania, bo niestety nawet nie będę robić ciągle formaty, bo to mam masę projektów trzy D i po prostu żal mi, nawet nie mam jak tego przegrać, nie mam to na co przegrać, bo gdybym nagrywał to na D V D, to kurde! Nie! Następne pytanie. Kurczę, robi się audiologowy jakiś. Next. Patrzmy. Mm, a jaki masz mikro? To zobaczcie sobie, jaki mam mikrofon. To zobacz sobie mój filmik, e, gdzie przedstawiam e, mój sprzęt, na którym nagrywam. Oraz e, można zobaczyć w opisie mojego kanału specyfik- specyfikację? Nie. Nazwy tych wszystkich elementów, które używam przy nagrywaniu, czyli specyfikacja tego komputera i tak dalej, i tak dalej. Patrzmy dalej. Co muszę zrobić, żeby ze mną zagrać? Dołączyć do grupy Steam, która nazywa się World of Bigos. Tam chyba mamy już sześćdziesiąt pięć osób na razie. I po prostu jak e, tam zebrało się trochę ludzi jak Moryc, e, Swatina i reszta, po prostu jak zobacz, jak macie ochotę z nami zagrać, to tam można jakiś event zorganizować. Wbić na jeden serwer, więc jeśli naprawdę chcecie z nami, ze mną zagrać, z całą resztą e, tych fajnych let's playerów, których lubicie osobiście, no to zapraszam do grupy. Grupa nazywa się World of Bigos, dam tutaj linka gdzieś, zresztą u mnie w kanale można, w opisie kanału, no tam są linki, tam możecie zobaczyć ten link do grupy Steam. I dołączcie, to może zagramy wspólnie coś. Dzisiaj, prób-, jeśli dobrze kojarzę, dzisiaj próbowaliśmy coś zagrać, ale też miałem średnio czasu, ale bardzo fajnie się grało. Więc zapraszam do naszej grupy. E, patrzmy dalej. <clears throat> A zrobisz grupę na Steam czy coś, żeby można było z, z tobą zagrać w Team Fortress? Tak, to zrobiłem. Zapraszam do niej. E, kiedy kolejny live z Kurnika? E, coś czuję, że potem, kiedy, z-, kiedy będę już nowy komputer, to wtedy to zrobię, bo teraz to niestety my po co po dziwnie się zachowujemy. Mam nadzieję, że potem będzie można już normalnie live prowadzić. No i to widzę, że to są wszystkie pytania z Facebooka. Dziękuję za nie bardzo. No i teraz przechodzimy do pytań na YouTubeku. Okej. <clears throat> Siema. Nie kopałem, co chodzi z siema. Ktoś wstawił pierwszy komentarz siema, był mega podłapkowany, później wszyscy też mówili siema. <laughs> Co za łobuzy. Ja wam jeszcze, <laughs> ja się z wami jeszcze policzę. Trollować mnie. Dobra. <laughs> Nie, no siema. No. Zamierzasz iść na koncert Cannibal Corpse dwudziestego dziewiątego czerwca? Dzięki, że mi przypomniałeś, właśnie muszę zbierać pieniądze, bo chcę koniecznie na nich iść. Będzie brutalnie! Więc trzeba iść. Kurde, mój mikrofon strasznie przesteruje. Ale trudno. Eee, kolejny. E, czy co myślisz o zespole Decapitate? Nie słuchałem ich za bardzo, jakoś mnie nie interesowali. Byłem na koncercie, byłem na, w Krakowie na Rock Metal Fest i oni tam grali. I jakoś niespecjalnie ich <laughs> zapamiętałem, bo połowę zespołów przespałem, były takie nudne i monotonne. Chyba najbardziej, najlepiej bawiłem się mimo wszystko chyba na, mm, na Kacie. <clears throat> Tak, Kat robił naprawdę niezły show, <laughs> więc kurczę, czekam na koncert, na kolejny koncert. Naprawdę Kat z Romanem Kostrzewskim to jest kupa dobrej zabawy. A co do Decapitate, to po prostu ich nie, nie zapamiętałem. Musiałbym ich w domu posłuchać i sprawdzić, a na razie poznaję inne zespoły, więc może dojdę też do nich. <coughs> Nic nie, nic nie ucieknie. Dalej. Harem, zarzucamy tobie, że nie byłeś na zlocie YouTube dwa tysiące dwanaście. Czemu? Chcemy się dowiedzieć. <laughs> Dajcie spokój, przecież jeden nikt by mnie tam nawet nie zaprosił. Dajcie spokój, chodzi wam o YouTube Stars, coś w tym stylu. E, co był? YouTube, zlocie YouTube dwa tysiące dwanaście, chyba o to chodzi. To dajcie spokój, <laughs> no. Ja w takim miejscu, nawet by nie, przecież nikt by mnie nawet nie zaprosił. A zresztą co ja bym to robił? No dajcie spokój. Ja będę byli ci mroczni vlogerzy, co sami zachowaniem, wyglądem by mnie przerażali i pewno wszystko by nagrywali super cyfrówkami, na które nawet bym nie mógł, żal mi spojrzeć w Mediamarkcie, no daj spokój. Nawet nie, przy, nie posiedzimy przy piwie, ponieważ wszyscy by tak to nagrywali w jakości Full H D. Maniacy zasrani. Dobra.
Next. E, co lubisz robić w wolnym czasie? Hmm, gadać na Skype'ie ze znajomymi, zamulać na jakiejś grze online, ale najwięcej chyba grać na gitarze. Oczywiście, jak sobie si-, siądę tak i ćwiczę, to potrafię trzy godziny zbite naprawdę grać wszystko jak leci, wszystkie moje utwory, wszystkie covery, co mam spisane na dysku pod Guitar Pro, żeby grać, no, co Guitar Pro, to jak ktoś zaczyna grać na gitarze, to od razu polecam ten program. Piątkę, szóstkę do dupy. To chyba praktycznie wszystko. No i malować, rysować to zależy, bo jeśli chodzi o takie twórcze rzeczy jak nagrywanie, malowanie, rysowanie, to tylko wtedy, kiedy najdzie mnie faza. Oczywiście, nawet jeśli chodzi o let's play, to jak nie najdzie mnie faza, takiej ambicja, żeby coś nagrać, to, to nawet się nie zmuszam, bo co takie zmuszanie, te nagrywania, choć teraz e, trochę ciężko było mi nagrać cokolwiek przez ten nieszczęsny system. Dobra, kontynuuję dalej, bo to dzisiaj strasznie rozgadany jestem. E, czy poleciłbyś kogoś, kto nakręca samego Minecrafta? Pff, na ten czas <clears throat> chyba nie. Znaczy zależy, co to, jeśli chodzi o to. Na pewno poleciłbym zagraniczny jakiś kanał, bo, bo śledzę kilka zagranicznych kanałów, jeśli chodzi o Minecrafta i robią na mnie wrażenie. Jeśli chodzi o polskie, to, to średnio, nie. Kogo? Są, może kilka by było, ale nie za bardzo. Ja Minecraftowcem jakoś tam super nie jestem. Ja bardzo lubię tą grę, w ogóle powinien zrobić... A! Yeah! <laughs> Kolejny temat na audiologa. Co ja myślę o Minecrafcie jako o grze? A, to jest, to jest dobre. <laughs> Kurde, po co ja to mówiłem? Nie! Mogła być to niespodzianka. Dobra. Next. Boże, jaki jestem rozgadany. Jesus Christ. To był zły pomysł to nagrywać. Patrzmy. E, jaka była najbardziej szalona rzecz, jaką zrobiłeś w życiu? Najbardziej szalona? O. Hmm. Hmm. A nie wiem. Nie zastanawiam się nad tym, a trochę trzeba to marnować czasu. Hmm. Wiecie co, to chyba też sobie zap- zapamiętam, może się przydać, bo nie będę was tu trzymał. Przejdę do następnego pytania. Ale dzięki, e, <laughs> że dałeś mi tą propozycję, to jest myśl, będzie szalona rzecz. Chociaż zastanawiam się, czy nie zrobić takie coś jak krótkie jakby opowiadanie, bo mam dużo rzeczy do opowiedzenia, jakichś ciekawych, więc może robić takie krótkie audiologii. A to jest myśl, <laughs> Jesus Christ. Dobra. Następne. Czy lubisz Szantę dwa tysiące jedenaście i Swatinę kropka P L? Jak tak, to jak bardzo? No pytanie, jak bardzo? Jasne, że je lubię. I kurczę, mam cholerną ochotę, <laughs> mówiłem to zagrać z Fatiną w jakąś krwawą strzelankę w kooperacji. Kurczę, jakoś tak mam ochotę z nią zagrać. Jak nic. <laughs> Ale jasne, je obie lubię, nie ma co temu zaprzeczyć. I od razu, i strasznie, oczywiście mam strasznego głoda na to, by zagrać z Fatiną w jakąś krwawą strzelankę taką. Pełną emocji, krwi, zabijania, jelit na żyrandolach i inne. Dobra. No może nie aż tak. Ale w końcu, ale nie myślę, że niedługo w końcu z nią sobie wszyscy pogramy w coś brutalnego. I będzie zabawa.
Kurczę, nie mogę stracić głosu. Dobra, dalej. Ulubione danie? Ulubione danie? Huh. To na pewno leczo, bigos i krokiety chyba. No, krokiety. E, ulubiony kolor to jest chyba e, czarny, czerwony i niebieski? Tak jakoś. I chyba też zielony, nie jestem pewien. Jakoś tak, no. Zależy od kompozycji, ale mi się wydaje, że chyba ten. Patrzmy. E, czy jak to, <laughs> czy jak to czy, nie. Czy jak to kto czytasz, to trzymasz ręce na myszce? Tak. <laughs> Oczywiście, trzymam ręce na myszce. Nakryłeś mnie, obuzie. Pozdrowisz mnie? Nie! Nigdy ci nie pozdrowię, Nacji dziewięć cztery! Nigdy nie zmusisz mnie, żebym wyjawnił twojego nika w miejscu publicznym, jaki jest ten filmik! Tak, następne pytanie. Dobra. E, Haremie, jak wygląda twój przeciętny dzień? Chcesz na śniadanie, gdzie wychodzisz i tym podobne? Hmm. To szczerze mówiąc, wstaję o siódmej trzydzieści, zjadam śniadanie, to... A zwyczaj to jest... Zależy sobie robię pomidory z cebulą i nie wiem, jakimś makaronem czy ryżem. Tak sobie robię takie dania na kola- zamiast kolacji, śniadania jem właśnie coś takiego, że albo sobie gotuję ryż, albo kaszę, albo makaron, do, te, do, te, do tego daję rozgotowane pomidory i cebulę i to jest mój posiłek. piętnaście minut cicho ten roboty, ciepły posiłek, jakoś tak trzyma mnie to na cały dzień. A nie wiem, czy to jest zdrowe, czy niezdrowe, bo prawie to jem codziennie, to jest tanie i można sobie nieźle pojeść. I później pracuję ten, tutaj w domu w, jako w hodowli, bo tutaj mamy taki praktycznie rodzinny interes, to jest hodowla psów, hodow... <laughs> jest hodowla psów rasowych i to jest dość dużo roboty, bo pracuję przy, praktycznie przy domu i moim obowiązkiem jest jakby od godziny siódmej trzydzieści do piętnastej, jakby mam pracę, czyli pra- praktycznie robię w kuchni i też się gotuję, nie wiem, co to jest do, do roboty, to się posprzątam, trzeba było na sobie w tle jakiś serial, czy byle co sobie puszczę, posłucham muzyki i robota przy psach, no i w hodowli. Znaczy to nie jest jakoś tak dużo roboty, ale mimo wszystko to, <laughs> jak się pracuje, to się docenia strasznie. Doceniajcie wasze mamy, to jest kupa <laughs> roboty, utrzymać dom, jakby zajmować się domem cały dzień, to jest po prostu jak normalnie jak praca, człowiek jest, jak kończy pracę o piętnastej, to oczywiście jestem scharowany czasami, jeśli rzeczywiście jest dużo, dużo roboty i później to ma czas na siebie, to albo sobie zamolam przed kompem, albo gram na gitarze, albo coś tam nagram. Zazwyczaj chyba się z ten, znajomymi albo na Skype'ie, a jeśli mam gdzieś wyjść, to bardziej rano, nawet jak rano i później gdzieś po południu wracam, tak jak, jak się rzeczywiście gdzieś idę, to chyba bardziej na rynek, do Empiku, nie wiem, do Galerii Krakowskiej, połazić po Saturnie, robiąc zdjęcia jakichś ciekawe rzeczy, na które kiedyś sobie zarobię. <laughs> W tym stylu. Nie wiem, tak jakieś, jakoś mega nie mam na razie powodu wychodzenia z domu, bo jest trochę roboty. Też nie mam po co, bo jak wychodzę, to zazwyczaj na studia, na cały weekend to mam od godziny ósmej do dwudziestej studia. To się stoi się przed szalugą pięć sześć godzin, to człowieka szlag trafia.
Ale szybko czas leci. No to tak chyba jak wychodzę na, naprawdę na dłużej, na razie, bo tak to bardzo nawet nie ma kasy wychodzić bez przerwy, no to tylko na uczelnię praktycznie, na studia. Tak to za bardzo jakoś nie idzie. Patrzmy dalej. Aha. Czy uważasz się za przywódcę wyznawców Bigosu? A, <laughs> nie, nie wiem. Nie zastanawiałem się nad tym. Ale, te, ale co do wyznawców Bigosu, to... <laughs> Jesus Christ, no. <laughs> Nie, takie pytanie. Jesus, tak, tak, seria takie pytania, które nie wiem jak odpowiedzieć, no. Ach, dobra. Tak czy jak, jak gdybym nie był przywódcą, czy był przywódcą, to i tak moich wyznawców bardzo lubię, to w sensie ten, armią <laughs> bardzo, bardzo aktywnych widzów, oczywiście, na których można polegać. Nawet się spotkałem, że nawet nie ma za bardzo nawet hejterów. Oczywiście jak nawet ktoś hejtuje, nawet, że coś jest do dupy albo nudne, to praktycznie wszystko w miarę sprawiedliwie, bo jak ktoś nam mówi, że do dupy, to zazwyczaj to było przy moich takich dziwnych filmikach, filmów poradników, to rzeczywiście ktoś może uznać, że to jest do dupy, bo nie szczai humoru, to jakoś nie spotkałem się z jakimś takim totalnym hejtem, jestem bardzo zadowolony, bo cieszę się, że y, ku mojej osobie nie, hejterzy się jakby nie gromadzą, tylko takie fajne osoby jak moi widzowie. Oczywiście zgodne pochwały, że mam tyle wsparcia moi, wśród moich widzów. Patrzmy dalej. Czy ty w końcu powiedziałeś, jak masz na imię, bo ja nie wiem. <laughs> Tak, musisz albo spytać widzów, albo sprawdzić pierwszy chyba odcinek, czy drugi Pytapowiedzi. <laughs> Zapraszam. Ja jestem zły. Patrzmy dalej. Gdzie kupiłeś łyżkę do cukru? <laughs> Gdzie kupiłem? Pewno jak zwykle w Ikei. Kurde, Ikea jest wszędzie. Patrz, czy Hugon potrafi grać na gitarze? No, w pewnym sensie potrafi. Cholera, skrzypi ten cholerny mikrofon. W pewnym sensie potrafi, bo jak zawsze jak zmieniam struny w gitarze elektrycznej zazwyczaj, to stawiam sobie gitarę na łóżku, także ją trzymam tak w górze i wymieniam struny i wtedy kot po prostu podchodzi i tak pazurem tak, ach, tak pociąga, bo smyra tą gitarę, wydając, tej gitara wydaje dziwne dźwięki, więc można powiedzieć, że umie grać jakieś tam, nie wiem, <laughs> depressive black metal w wersji kociej. To wie, może to kiedyś nagram, to będzie z tego hit. Kto wie. Hugon jest nieprzewidywalny. Niesamowicie nieprzewidywalny. Przeklęta bestia. Patrzmy dalej. Dlaczego ch- chcesz skończyć z no i cóż? Toż to twój znak rozpoznawczy. A, bo... Jakoś tak, bo <laughs> rzeczywiście jak zauważyłem, podkreśliłem na jednym z tych odcinków, ile razy mówię no cóż, na to nie zwróciłem uwagi. Też ludzie nawet pytają, yy, zauważają, <laughs> te znajomi zauważają, że mówię coś takiego na filmikach, że idziemy dalej, coś w stylu. To jest takie, takie powtarzane rzeczy, chociaż myślę, że to jest naturalne. Dużo osób mówi no i cóż, na przykład, albo dalej, albo <laughs> coś w tym stylu, bo to jakby zamyka klamrą całą wypowiedź.
Chociaż tak bym się mniej więcej chciał tego pozbyć, bo to śmiesznie to wygląda. Chodźmy dalej. A! Widzicie? Mówię właśnie, patrzmy dalej. I po prostu nie, to jest takie odruchowe, nie zwracam na to uwagi. Dobra. Jakiś czas temu zamiast laptopa y, można <laughs> było kupić stacjonarny o lepszych parametrach za te pienio- same pieniądze. Nie wiem, jak jest teraz, bo od dawna nie jestem na czasie. Laptopa potrzebowałem <clears throat> faktycznie przy... do szkoły, do przemieszczania się. Na, <laughs> teraz na uczelnię bardzo mi się przydał. Szczerze mówiąc, nie jestem zadowolony, jeśli chodzi o laptopa, bo laptop jest cholernie dobrą rzeczą. Nie wiem, <laughs> granie w Heroesy trójka na studiach i wszystko. Mam trzy lata tego laptopa i kurde, nie żałuję. Laptop jest bardzo fajna rzecz, naprawdę bardzo fajna. Ale mieć tylko laptopa to jest taka średnia rzecz rzeczywiście, że lepiej mieć właśnie laptopa i stacjonarny. Tak jak chyba mi się uda, chociaż prawdopodobnie tak będę sprzedawał tego laptopa. Sprzedam jakiemuś komukolwiek, bo będę, bo że nie mam pieniędzy na ten, na monitor, to muszę na monitor zbierać, goddammit. Ale jakoś się uda zrobić, <laughs> zobaczymy. No, tak kiedyś uzbieram. Na razie mam taki śmieszny siedmioletni Samsung, taki cztery na trzy. Będzie się dało na nim nagrywać, <laughs> ale będzie to fajnie wyglądać. Dobra, nie, dobra, nie rozgadujmy się, idźmy dalej. E, co byś chciał dostać na swoje urodziny? Co chciał dostać na urodziny? Hmm. Hmm. Nie wiem. <laughs> Jak mam, wpada mi do głowy tylko same jakieś droższe rzeczy, jak nie wiem, gitara lutnicza i tak dalej. Chociaż na urodziny, wiem, fajnie na urodziny by było dostać ten efekt do gitary elektrycznej, jakiś łach łach, nie wiem, czy wach wach, nie wiem, czy to łaj łaj, nie wiem, nigdy, jak przeczytałem wach wach, taki sobie po, polański rzecz na wach wach. O, polański, a, jestem, dobra. Albo po prostu, nie wiem, przester jakiś, chyba efekt do gitary, bo fajnie by się grało, bo efektami za bardzo się nie bawiłem. Zawsze grałem na czystym wzmacniaczu i bawiłem się tylko później w, w studyjnym programie. Więc chyba chciałbym dostać na urodziny efekt te do gitary. To by było fajne, myślę. Albo jakąś, albo kilka jakichś fajnych gier. <clears throat> Tylko dopiero potem. Oczywiście, jakieś fajne gry też bym chciał dostać. No, chyba gry i coś do gitary. No, to by było okej. Czy, sprzeda, czy sprzedasz Ani nie zapominajce podkładkę pod myszkę z Mass Effect trzy, które było w C D Action? Kurczę, no ludzie, gdybym miał taką podkładkę, to nawet bym Ani ją dał, no, bez problemu, no. Podkładka, oczywiście, bo ja też wielkim jakimś mega fanem ten, ma, Mass Effecta nie jestem, to nawet z chęcią bym dał jej tą podkładkę. Miał, no, <laughs> fajnie było też jej sprawić w ten sposób przyjemność, ale nie mam tej, tej, daj spokój. C D Action jest drogie, ale na szczęście kuzyn ma kupę gazet C D Action, zawsze mogę sam podjechać, kilka gier mu zwinąć, żeby mieć co grać. No i poczytać kilka gazet, bo ma tę stertę tego skurczybyk. Ach, chcecie by sobie też zamówił, skoro ma C D, prenumeratę C D Action, to jest wypasiona gazeta. Patrzmy dalej. Jaki jest twój ulubiony film? Ulubiony film?
Ulubiony film to jest chyba Pianista. Jestem pewien. Ulubiony film, ulubiony film. To musimy się chyba też zastanowić. Chociaż chyba tylko, chociaż chyba Pianista, Dzień Świra i chyba tyle. Musiałbym naprawdę się zastanowić. Jak na poważnie. Czy wolisz K F C czy McDonald's? Zdecydowanie K F C. Tak. Zdecydowanie. E, masz, miałeś kiedyś jakiego zwierzaka? Pff, trudno powiedzieć, no w, w domu mamy... E, nie w domu. Pod hodowlą, nie w domu. W hodowli mamy jakby... Właśnie mamy siedem psów, kota i kiedyś mieliśmy świnki morskie, ale niestety obie zdechły, jedna później druga. Znaczy nie, bo jedna chyba umarła na jakąś chorobę. To no po prostu umarła nagle, nie wiadomo co się stało. Chyba to była wina Hugona, goddammit. Nie, to chyba nie wina Hugona, bo on aż leżał przed tą klatką i tak się patrzył, co one robią. Po prostu tak smyrał łapą, <laughs> ale nie zwracał na to uwagi. On jej nigdy nie atakował. Po prostu nie, jedna zdechła, później druga, przez to, że zdechła ta pierwsza, to też strasznie to przeżywała. Po prostu wyglądała okropnie, zaczęła być coraz chudsza i w końcu zdechła też. No i tak się zakończyła jakby przygoda nasza ze świnkami, więc ma, mam teraz siedem psów. No mam i ten, i kota. Znaczy kot chyba bardziej, że mam Hugona, bo on, on tylko siedzi u mnie w pokoju. Cokolwiek robię, to on do mnie wpada, jak gotuję, to też siedzi i gapi się, bo dokucza i tym podobne jak to kot. Ale gdybym miał mieszkać w swoim mieszkaniu, to bym na pewno e, chciał kota i... No myślę, że kota będę też chciał. Też psa. Moją ulubioną rasą właśnie są... Jest Flat Coated Retriever, to jest, to jest jak połączenie Settera z Goldenem. Bardzo fajne psy i myślę, że na pewno bym chciał mieć psa i kota też. Koty też są w te, bardzo w porządku. Bo tylko na pewno tej rasy, co jest Hugon, czyli to, są, to jest Maine Coon. Dobrze to się czyta? Maine Coon, tak. <clears throat> Też są zarąbiste, zarąbiste koty. A dobra, to chyba się bardzo rozgadałem. Nie wiem, ile to wyszło. Naprawdę tym razem wybrałem nie jakieś dużo, strasznie dużo pytań, ale strasznie się rozgadałem. Jezu. Jezu, rozgadałem się! Cóż mam czynić w tej sytuacji? Dobra. Wielkie dzięki za pytania. E, <clears throat> zapraszam do zadawania następnych pytań i kolejnych pytań, e, a, tematów na audiologii. I zapraszam do, pyta- do zadawania pytań na Facebooku, do którego link znajdziecie w opisie. No i, no i cóż, zapraszam do kolejnej edycji Pytapowiedzi z waszym, <laughs> z waszym udziałem waszych dziwnych pytań i też fajnych pytań, kolejnych tematów do audiologów i tak dalej. Znowu się rozgaduję. No i do oglądania moich kolejnych dziwnych, dziwnych filmików. No to na razie. No i das pstryk, koniec, gdzie tu się klika.